Witam. Chciałem Wam powiedzieć parę słów o takiej brachypelmie, jakim jest Brachypelma auratum. Przez niektórych uważana za najładniejszą z brachypelm. Jest to też górna półka cenowa, jeśli chodzi o brachypelmy, gdyż one kosztują to dużo więcej. A wynika to, że po prostu się trudno je rozmnaża. Choć potrafią mieć obfite kokony, lecz niestety są po prostu trudno. Inną ciekawostką o Brachypelmie auratum jest to, że Brachypelma auratum w swoim naturalnym środowisku występuje w górzystych rejonach Meksyku, nawet na wysokości 2000 metrów nad poziomem morza. Co to oznacza? Ten ptasznik bardzo dobrze rozwija się też w temperaturze pokojowej. Dodatkowo Brachypelma auratum, jak większość przedstawicieli tej rodziny, jest gatunkiem długowiecznych ptaszników, gdyż potrafią dożyć 20 nawet lat. Ponad 20 lat dla nich nie stanowi jakimś specjalnym problemem. Zachowanie na ogół są bardzo spokojne, choć czasem potrafią, powiedzmy, się wyczesać, czy na przykład przyspieszyć. Ale na ogół to są bardzo proste, fajne ptaszniki. Według mojej opinii może być to jako pierwszy ptasznik jak najbardziej. Choć niestety to już nie jest, jak to się mówi, półka cenowa Hamori, czy Emilka, czy Albiceps. To już trzeba troszeczkę więcej dać. Dodatkowo Brachypelmę auratum jest nazywany też ptasznikiem ognistym, gdyż właśnie jak widzicie, można już to ona jest samiczką moja po pierwszej wylince od zakupu i ona już widać ma takie czerwone na kolanach takie paseczki, nie? Które bardzo fajnie się prezentują. Ogólnie jest to bardzo ładna brachypelma. Samica osiąga 7 a 8 dc maksymalnie przy rozpiętości długości, rozpiętości odnóży 15 cm. Więc można powiedzieć, że to jest jedna z większych brachypelm. Zresztą brachypelmy ogólnie są średnio większe ptaszniki. Karmienie nie sprawia problemów, choć zdarzają się często u niej głodówki. Brachypelma auratum jeszcze jest też nazywany był na początku, w czasie odkrycia tego gatunku, ptasznikiem śpiewającym, gdyż prawdopodobnie samce potrafią wydawać strydulujący dźwięk w trakcie nawoływania samicy. Ale to jeszcze nie jest dokładnie potwierdzone, podobno jest, to jest jakieś jak ala buczenie. No i już troszeczkę, już się czuję niespokojny. Ale się moja Brachypelma auratum bardzo lubi wygrzewać. To byłoby na tyle. Szczerze powiedziawszy, polecam. Jak ktoś chce mieć coś inną brachypelmę, to ta jest jak najbardziej fajna. Tak jak Brachypelma Klaasi. Bo tu mamy czerwień i czerń, a u resztek jest pomarańcz i czerń. Jeszcze jest albiceps, ale też tam jest pomarańcz. Tu mamy taki czerwony i to bardzo fajnie się prezentuje. To byłoby na tyle.